Uroczystości sto drugiej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę w tym roku za sprawą pandemii miały nietypowy charakter. Obchodów Dnia Niepodległości albo nie było wcale, albo miały one skromny, wręcz kameralny charakter. Na nietypowy pomysł uczczenia patriotycznego święta wpadli członkowie grupy Aktywiści Nowy Sącz.
Pomysł na mobilne obchody święta zrodził się właściwie z, z przymusu, automatycznie w związku z brakiem możliwości zorganizowania tego w formie tradycyjnej. Wykorzystaliśmy właściwie jedyną alternatywną opcję połączenia sądeczan. No i się udało.
Uczestnicy marszu spotkali się na parkingu pod jednym z marketów przy bulwarze Narwiku. Stamtąd kolumna samochodów wyjechała na sądeckie ulice.
Zgrupowaliśmy się na bulwarze Narwiku nad Kauflandem. Tam zorganizowaliśmy miejsce zbiórki. Skupowaliśmy samochody, szybka informacja, kto, gdzie, jak, co. Ja wziąłem na siebie prowadzić całą kolumnę. Poukładaliśmy wszystko, flagi wywiesiliśmy i ruszyliśmy.
Z bulwaru na Narwiku pojechaliśmy na Most Heleński. Z Mostu Heleńskiego zatoczyliśmy koło w rynku, gdzie udało nam się zatrzymać. Wprawdzie nie bez kłopotu, ale udało nam się odśpiewać hymn polski. Stamtąd pojechaliśmy dalej ulicą Tarnowską, przejechaliśmy przez ulicę Witosa, potem Prażmowskiego, Królowej Jadwigi, na Długosza, znowu do rynku, z rynku przez Lwowską i zakończyliśmy z powrotem na Kauflandzie.
W akcji nagłośnionej za pośrednictwem mediów społecznościowych wzięło udział około dziewięćdziesięciu samochodów. Sam niepodległościowy przejazd został przez mieszkańców miasta przyjęty bardzo ciepło.
To, co ja z tej trasy zapamiętałam szczególnie, to pewnych państwa, którzy tak przecudownie nam machali na moście właśnie heleńskim. Był pan z małżonką, podobno, bo jak się potem okazało w mediach, na wózku inwalidzkim. Dali nam wszystkim tak niesamowitej energii, dali nam wszystkim takiego emocjonalnego, patriotycznego kopa, że do dziś cały internet tym żyje.
Tak. Ludzie gdzieś jak przejeżdżaliśmy, po prostu machali, jedni jeszcze się spóźnili na zbiórkę, to już z daleka trąbili, że jadą do nas i ogólnie pozytywna energia była mega. Ludzie machali nam, nagrywali, no cieszyli się nawet. Policji rozdaliśmy niektóre chorągiewki, to nawet jak nas ubezpieczali, czy gdzieś tam pilnowali, żeby nie było jakichś kłopotów, po prostu nam mignęli jakoś syreną i pomachali nam,
Aktywiści Nowy Sącz to grupa mieszkańców Nowego Sącza, którzy, jak sami o sobie mówią, nie boją się mówić prawdy i aktywnie wspierają wszystko, co jest w zgodzie z zasadami moralnymi i wolnościami zapisanymi w Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Swoim działaniem chcą przywrócić normalność.
Naszym zamysłem głównym jest zjednoczenie ludzi, co jest tak strasznie ważne w czasach, w których no, nasze państwo, nie czarujmy się, trzeba powiedzieć jasno, padło na kolana pod, pod ciężarem wszelkich podziałów. Jak widać, takie akcje są potrzebne. Ludzie potrzebują zjednoczenia, ludzie, ludzie potrzebują czuć się częścią wspólnoty, potrzebują mieć takie poczucie, że mają realny wpływ na rzeczywistość.
że są razem, że są razem.
Dokładnie. Po to jesteśmy my.
W sztukach codziennych, tylko że zawsze ktoś jest gdzieś, kto się może zjednoczyć i można iść razem, można być razem jako całość. Nie tylko między podziałami co chwilę, czy politycznymi, czy jakimiś innymi.
Aktywiści Nowy Sącz byli też organizatorami marszu pod hasłem Stop fałszywej pandemii, który miał miejsce w Nowym Sączu dziesiątego października.